Zostały nam dwa najważniejsze zabiegi, a mianowicie ochrona łuszczyn przed szkodnikami, jak również ochrona łuszczyn przed chorobami grzybowymi. Jest to bardzo ważny zabieg, ponieważ niedopilnowanie tych zabiegów może zniweczyć całoroczną naszą pracę. Dzień dobry. Jesteśmy na kolekcji rzepaku ozimego odmiany Aganos. Dzisiaj mamy dwudziestego ósmego kwietnia. Jak widzimy, rzepaki w porównaniu do poprzednich lat są dużo w niższych fazach rozwojowych. Pamiętamy, że zawsze okres pierwszomajowy był okresem wytężonych prac polowych w rzepaku związanych z zwalczaniem szkodników, jak również z pierwszymi zabiegami fungicydowymi. I o tym chciałbym dzisiaj porozmawiać. W tym roku obserwujemy znaczne opóźnienie i to opóźnienie będzie gdzieś na poziomie około tydzień do dwóch tygodni. Jeżeli chodzi o fazy rozwojowe rzepaku, które tu mamy na tym polu, spójrzmy, widzimy pąki kwiatowe na pędach głównych już są widoczne oraz widzimy pąki kwiatowe na bocznych rozgałęzieniach, czyli mówiąc kolokwialnie faza pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt siedem, czyli tuż przed kwitnięciem rzepaku. Również zobaczmy na młodych listkach obserwujemy fioletowe przebarwienia. Jest to właśnie związane z tym, że występują chłody, przymrozki i rzepak reaguje w ten sposób na temperaturę. W tym roku warunki pogodowe nie sprzyjały wykonywaniu zabiegów wiosennych. Chciałbym przypomnieć, co żeśmy zrobili wiosną na tym polu. Jeżeli chodzi o nawożenie, poszły dwie dawki. Pierwsza dawka saletra amonowa w ilości dziewięćdziesiąt pięć kilogramów azotu w czystym składniku. Druga dawka R S M w dawce sto pięć kilogramów azotu, czyli łącznie około dwieście kilogramów azotu. Jeżeli chodzi o zabiegi związane z ochroną roślin, to do zwalczania szkodników został zastosowany preparat KARATEZEON, a w przypadku regulacji łanu i zwalczania chorób grzybowych został zastosowany preparat TOPREX w dawce zero przecinek trzydzieści pięć litra na hektar. Oba te zabiegi zostały wykonane jednocześnie jedenastego kwietnia. Jeżeli chodzi o presję szkodników, w tym roku praktycznie nie odnotowano większej ilości nalotu chowaczy na tym polu, dlatego został wykonany tylko jeden zabieg. No oczywiście cały czas jest monitorowana plantacja w postaci wystawionych żółtych naczyń i obserwujemy to, co w nich występuje, i decyzja o dalszej ochronie jest podejmowana na podstawie nalotu szkodników, którego do tej pory za dużo nie było. Tutaj woda była wymieniona przedwczoraj i praktycznie oprócz jednego słodyszka, który gdzieś tutaj pływa, nie stwierdzamy innych szkodników, które by mogły zagrażać rzepakowi. No ale nadal trzeba prowadzić monitoring i W razie potrzeby wykonać zabieg insektycydowy. Zostały nam dwa najważniejsze zabiegi, a mianowicie ochrona łuszczyn przed szkodnikami, jak również ochrona łuszczyn przed chorobami grzybowymi. Jest to bardzo ważny zabieg, ponieważ niedopilnowanie tych zabiegów może zniweczyć całoroczną naszą pracę. Jeżeli chodzi o szkodniki w rzepaku, to w najbliższym czasie można spodziewać się oczywiście przy ociepleniu nalotu słodyszka, który jest bardzo groźny w fazie pąków w rzepaku, uszkadzając pąki powoduje zmniejszenie ilości kwiatów, a co za tym idzie łuszczyn. Następnie, jeżeli chodzi o szkodniki, to mamy do czynienia z pryszczarkiem, jak i również chowaczem podobnikiem. Jeżeli chodzi o choroby grzybowe, to w okresie dojrzewania rzepaku mamy do czynienia praktycznie z trzema groźnymi chorobami grzybowymi: szarą pleśnią, czernią krzyżowych oraz chorobą, która ma ostatnimi laty największe znaczenie gospodarcze, jeżeli chodzi o obniżenie plonów, to jest zgnilizna twardzikowa rzepaku. I właśnie nad tą chorobą chciałbym się najbardziej skupić, ponieważ przez ostatnie lata ta choroba wyrządzała największe straty w rzepaku. A już o samej szkodliwości choroby mówi jej próg szkodliwości, ponieważ powyżej jednego procenta objawów na roślinach zabieg jest konieczny. Natomiast czy on jest w tym momencie konieczny? Zastanówmy się, ponieważ choroba rozwija się około czternaście dni, czyli jak widzimy pierwsze objawy, to infekcja już nastąpiła dużo wcześniej. Jeżeli chodzi o temperatury i warunki sprzyjające rozwojowi choroby, to jest temperatura stosunkowo umiarkowana, to jest około piętnaście dwadzieścia stopni i dość duża wilgotność. I takie warunki możemy uzyskać w łanie rzepaku. Jak ona rozwija się na roślinach rzepaku? Akurat te rośliny są troszeczkę mniejsze, no ale postaram się Wam pokazać, o co tutaj chodzi. Przyjrzyjmy się teraz roślinom. Wyobraźmy sobie, że to jest kwiatostan, który już zakwitł i wytwarza płatki kwiatowe oraz pyłek. Natomiast pyłek i płatki kwiatowe, które już przekwitają, padają w kąty liści, tutaj w te kąty liści, gromadzą się, bo najczęściej oprócz tego, że one tu spadają, padają w krople wody, która się tutaj znajduje i są umocowane. I to miejsce, czyli kąty rozgałęzień bocznych, są środowiskiem, gdzie ta zgnilizna się bardzo dobrze rozwija. Jeżeli chodzi o termin zwalczania tej choroby, jest to termin uzależniony od warunków sprzyjających występowaniu infekcji, a mianowicie, tak jak wspomniałem, warunki pogodowe, czyli temperatura, wilgotność oraz faza rozwojowa rzepaku. Z doświadczeń, które przeprowadziliśmy, najlepszym terminem na wykonywanie zabiegu jest faza pełni kwitnienia, początek opadania płatków kwiatowych. Dlaczego ten termin?
Ponieważ w tym momencie pyłek i płatki spadają w to miejsca, które Wam pokazałem, czyli rozgałęzienia boczne, i tam jest ognisko rozwoju choroby. Strzelenie się w punkt zabiegiem pozwoli nam zabezpieczyć plantację przed rozwojem tej choroby. Natomiast zabieg wykonany zbyt wcześnie lub zbyt późno może okazać się terminem nietrafionym i już nie zatrzymamy infekcji. Dlatego jeżeli chodzi o stosowanie preparatów, które byśmy tutaj polecali, to jest AMISTAR Gold Max, który zawiera dwie substancje aktywne uzupełniające się wzajemnie, a mianowicie pierwsza substancja to jest difenokonazol, triazol, który posiada działanie interwencyjne, wyniszczające, szybko przemieszczające się w roślinie, jak również azoksystrobina, czyli z grupy strobiluryn, który posiada długotrwałe działanie zapobiegawcze, jak również posiada dodatkowe działanie, a mianowicie wzmacnia efekt fizjologiczny, czyli powoduje zieloność łanu, co również przekłada się na plon. Dlatego połączenie tych dwóch substancji daje nam pewność ochrony przed chorobą. Reasumując, co nas czeka w najbliższych dniach, jeżeli chodzi o ochronę plantacji rzepaku? W dalszym ciągu monitorujemy żółte naczynia, obserwujemy nalot słodyszka, pryszczarka czy chowacza podobnika. W okresie kwitnięcia rzepaku, początku opadania pąków kwiatowych stosujemy preparat AMISTAR Gold Max przeciwko chorobom grzybowym, w szczególności zgniliźnie twardzikowej. I na tym zakończymy ochronę na tej plantacji. Dziękuję i do zobaczenia w trakcie żniw. Podzielimy się plonami, jakie uzyskaliśmy na tych polach. Na razie.
Dzień zaczął się wcześnie.
Mamy taką presję.
Jakie rozwiązania?
I co nie zadziałało?
Co to jest pytanie?
W tym roku warsztaty w internecie.
Jesteśmy tutaj dla Was.
Wreszcie pada. Wjeżdżamy
i załatwiamy sprawę.
Żeby nie zaprzepaścić tego, cośmy zrobili.
Co nam to daje? Zobaczmy z bliska.
Będzie dobrze.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania,
zapraszam.
Dzięki.